Niezawodny patent na udany poranek? Ulubiony kawałek jako dźwięk budzika. Dzięki aplikacji Zegar od Google na Androidzie możesz rozpoczynać każdy dzień nie tylko od małej czarnej, ale też wyśmienitej muzyki. No chyba że wolisz wyciszyć alarm i uciąć sobie drzemkę. Czemu nie? Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Niby jestem sama, a wciąż zakochana. Mówię do widzenia, teraz się wszystko zmienia. Za wysokie progi na moje piękne nogi, więc wychodzę bokiem, takim pewnym krokiem.
Przegońmy dziś te czarne chmury, może zaczniemy znów od nowa. Kolejny dzień, taki ponury, nie wiesz, jak bolą twoje słowa.
Niby jestem sama, a wciąż zakochana. Mówię do widzenia, teraz się wszystko zmienia. Za wysokie progi na moje piękne nogi, więc wychodzę bokiem, takim pewnym krokiem.
Nie wszystko jest jeszcze stracone, gdy rany nie są zagojone. Choć nie ma nas już obok siebie, myślami wracam wciąż do ciebie.
Niby jestem sama, a wciąż zakochana. Mówię do widzenia, teraz się wszystko zmienia. Za wysokie progi na moje piękne nogi, więc wychodzę bokiem, takim pewnym krokiem. Niby jestem sama, a wciąż zakochana. Mówię do widzenia, teraz się wszystko zmienia. Za wysokie progi na moje piękne nogi, więc wychodzę bokiem, takim pewnym krokiem. Niby jestem sama, a wciąż zakochana. Mówię do widzenia, teraz się wszystko zmienia. Za wysokie progi na moje piękne nogi, więc wychodzę bokiem, takim pewnym krokiem.
Za kultura, najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Co to za wariaty, ja nie lubię pić herbaty. Co to za kultura, najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Opa!
Siadam więc przy stole i wyjmuję własną kolę. Patrzą na mnie takim wzrokiem, że o ja pitole. Nagle słychać w przedpokoju, jak ktoś drzwi otwiera. Tato wrócił już z roboty, to będzie afera, to będzie afera. Hej! Co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbaty. Co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbaty. Co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Opa! Co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbaty. Co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Co to za wariaty? Ja nie lubię pić herbaty. Co to za kultura? Najpierw matka, potem córa. Wybacz, skarbie, to nie dla mnie te romanse. Rezygnuję, zwracam bilet i oddaję szansę. Opa!
Delikatny dotyk, niewinne spojrzenie. Już po krótkiej chwili była mym marzeniem. Gdy ją pierwszy raz ujrzałem, serce mocniej biło. Na jej punkcie zwariowałem, nic się nie zmieniło. Tylko ona ma gorące usta te, które chcę całować w każdą noc i dzień. Tylko ona ma, tak pragnę z nią być i dobrze wiem, nie zmieni tego nic. Tylko ona ma.